W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie Jezu, dziękujemy Ci za ten czas, który nam dajesz. Dziękujemy Ci za to, że jesteś z nami na wszystkich drogach naszego życia. Prosimy Cię, daj nam odkrywać Twoją obecność przy nas w czasie tego Wielkiego Postu razem z Maryją i świętym Józefem. Amen.
Pan jest pasterzem moim. Pan jest pasterzem moim. Cześć, dzieciaki. Pan jest pasterzem moim. Mhm. I wiecie co? Dzisiaj porozmawiamy sobie o podnoszeniu poprzeczki. Znacie takie konkurencje sportowe, dyscypliny sportowe jak skok wzwyż albo skok o tyczce? No tam jest taka poprzeczka. Taka poprzeczka, nad którą sportowcy muszą przeskoczyć. Czy to skaczą własnymi nogami, czy też wybijają się o tyczce, to muszą przeskoczyć nad tą poprzeczką. Przeskoczyć nad poprzeczką. Mhm. No i teraz, żeby oni zdobywali jakieś rekordowe wyniki, to tę poprzeczkę trzeba podnosić. No bo co, no taką tam nisko zawieszoną, to byle owca przeskoczy. Trzeba podnosić poprzeczkę, żeby po prostu sprawdzić, czy da się ją przeskoczyć. I dzisiaj Pan Jezus w Ewangelii robi to samo. Podnosi poprzeczkę. Bo mówi do swoich uczniów, mówiono wam, że przyjaciela to będziecie miłowali, kochali, a nieprzyjaciela to będziecie nienawidzili. No i to wszystkim pasowało, no bo to było proste, prawda? W miarę proste. No bo jak ktoś cię lubi, to ty go też lubisz. A jak ktoś cię nienawidzi, to ty go też nienawidzisz. A Pan Jezus mówi, nie, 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 nie. Miłujcie waszych nieprzyjaciół i módlcie się za tych, którzy was prześladują. To jest dopiero akcja, to jest dopiero poprzeczka wysoko postawiona. I kto przeskoczy nad nią? Ja wam powiem, kto przeskoczy. Święty. Mhm.
Każdy może zostać świętym, każdy może przeskoczyć nad tą poprzeczką, bo Pan Jezus dalej mówi: bądźcie więc wy doskonali, jak doskonały jest wasz Ojciec Niebieski. Nie mamy być tacy jak wszyscy. Jak wszyscy nienawidzą swoich nieprzyjaciół, to my też mamy nienawidzieć, bo tak jest prosto i w ogóle fajnie. My mamy być zupełnie inni. Mamy być doskonali, jak Bóg jest doskonały. Jeśli On jest taki, to my też mamy tacy być. Jak to zrobić? A prosiliście kiedyś Boga na modlitwie? Właśnie o to? Panie Jezu, nie potrafię jeszcze kochać tych, którzy są dla mnie niemili. Pomóż mi, Panie Jezu. Proście, a będzie wam dane. No to prośmy o umiejętność kochania tych, którzy są dla nas niemili. A będzie nam dane.
Witajcie, kochane dzieci, w kolejnym naszym dniu rekolekcji. No trudny jest czasami ten Wielki Post, a dzisiaj Pan Jezus mówi o rzeczy trudnej, a nawet chyba może i najtrudniejszej. To znaczy o tym, żeby kochać nieprzyjaciół, czyli żeby być dobrym dla tych, którzy dla nas są niedobrzy. To jest bardzo trudne. I Pan Jezus mówi: bądźcie doskonali, jak doskonały jest Ojciec Wasz Niebieski, bo zobaczcie, deszcz, który jest potrzebny, pada na wszystkich, i na dobrych, i na złych, i słoneczko świeci dla wszystkich, i dla dobrych, i dla złych. Pan Bóg jest dobry dla wszystkich. I wy też bądźcie dobrzy dla wszystkich. To jest bardzo trudne. I kochani, ja też to widzę po mojej córeczce Marysi, niektórzy z was ją znają, bo ją wam przedstawiałem w rekolekcjach adwentowych. Widzę często, że ona na mnie patrzy i powtarza to, co ja robię. I o to troszkę chodzi właśnie w naszej wierze, żebyśmy patrzyli na naszego Pana, na naszego Boga, na Pana Jezusa i uczyli się być takimi jak On. On właśnie kochał też tych, którzy byli dla Niego niedobrzy. I o tym, kochani, właśnie, o tej trudnej miłości tych nieprzyjaciół naszych właśnie jest dzisiejsza rymowanka. Zapraszam na Pana rymowankę. Jeśli chcemy naszego Ojca w niebie naśladować, to musimy nawet naszych nieprzyjaciół od serca miłować. By kochać swego wroga, trzeba mieć w sercu miłość Boga. A żeby ją w sercu swoim nosić, musimy o tą miłość po prostu codziennie Boga prosić. Dlatego dzisiaj, kochani, poprośmy Pana Boga. Dzisiaj takie zadanko mam dla was. Poproś dzisiaj Pana Boga o to, żebyś umiała być dobry, dobra dla tych, którzy nie są dla ciebie mili.
Oj, trudna sprawa, ale damy radę z Panem Bogiem i Maryją. Dziękuję Wam, kochani, za dzisiaj i do zobaczenia w następnym dniu rekolekcji. Pa, pa!
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen. Sobota pierwszego tygodnia Wielkiego Postu. Po piątku przeskakujemy. Jeszcze mamy dużo siły na skakanie chyba <laughs> po tej pustyni. Jak się czujecie, moi drodzy? Już sporo dni, ponad tydzień idziemy drogą piaszczystą w upale. Wzięliście dobre buty? Buty są ważne?
Wiecie, jakie to jest ważne?
Buty są ważne.
Wiecie, to jest bardzo ważne akurat na jakiejkolwiek pielgrzymce, na którą pójdziecie. Jak się na przykład idzie do Santiago de Compostela, to tam faktycznie idzie się przez góry. Większa część tej drogi w sumie prowadzi przez góry. No i to jest bardzo ważne, żeby mieć dobre buty, bo jak nie mamy dobrych butów, to możemy mieć takie bąble i takie odparzenia, że potem po prostu nie damy rady pójść. No właśnie, i co teraz?
I co teraz? I dzieci jak mają złe buty albo mają problem z butami, to zawsze mówią: mamo, mamo, pomóż mi zawiązać sznurówki, sznurowadła, pomóż mi zasznurować. I mama pomaga i uczy. Tutaj musisz zrobić taką kokardkę, tutaj musisz tak zaciągnąć. I potem przychodzi: mamo, ale zobacz, zrobiły mi się takie supełki. I ciągle do tej mamy. I ciągle dzieci wołają mamę, jak mają problemy z supełkami. I my też musimy zawołać mamę, bo jak to my idziemy już 8 dni w drodze bez mamy?
Sami sobie z takimi supłami nie poradzimy. Zobaczcie, ja próbuję to zrobić, ale ja nie dam rady, ja nie umiem, ja mam takie rączki.
Nie dasz rady. Dlatego zawsze na naszej drodze musi być z nami Maryja.
Maryja, którą chcemy dzisiaj tutaj Wam przybliżyć, przedstawić, to jest Maryja rozwiązująca węzły. Ten obraz powstał około 300 lat temu w Niemczech i tak na dobrą sprawę prawdopodobnie dzisiaj byśmy niewiele o nim wiedzieli, gdyby nie ksiądz Bergoglio, który później został papieżem, jest teraz papieżem Franciszkiem, który tak się zachwycił tym obrazem, że zawiózł go ze sobą do Argentyny, zaczął go
Jest teraz papieżem Franciszkiem.
Rozdawać w Argentynie. W Argentynie zaczął się bardzo duży kult tego wizerunku Maryi, właśnie rozwiązującej węzły. I dzięki temu dzisiaj też jest ona znana również w naszym kraju.
Jak mamy jakiś węzeł, kochani, jak mamy jakiś problem, jak mamy jakiś smutek codziennego dnia, to musimy prosić Maryję i możemy właśnie przez nowennę, przez ułożone modlitwy do Maryi rozwiązującej węzły prosić o rozwiązanie tego problemu. Oddawać jej każdy węzeł, każdy supełek naszego życia. Zobaczcie, na tym obrazie anioł z jednej strony podaje Maryi wstęgę z supełkami, a z drugiej strony Maryja oddaje ją już bez supełków. I bardzo w to wierzymy i naprawdę nie możemy iść żadną drogą bez naszej ukochanej mamy.
No i zobaczmy, cóż za zadanie na nas czeka dzisiaj. Bierzemy sobie kartę post. Znajdziemy tutaj kolejne zadanie dla Was. I dzisiaj macie na niej napisane: zrezygnuj z czegoś, co jest dla Ciebie przyjemne i zachowaj to w tajemnicy przed innymi. Tak, żebyśmy nie trąbili na lewo i prawo, o zobaczcie, jak ja pięknie dla Pana Jezusa i dla Maryi tutaj się poświęcam. Tylko żebyśmy, zobaczcie, tak jak Maryja, w cichości brali te wszystkie trudności naszego życia i pomagali Maryi naszą piękną ofiarą, pomagali jej rozwiązywać węzły naszego życia, rozwiązywać węzły życia naszych bliskich, życia wszystkich potrzebujących ludzi. Bo przecież my sami na tej drodze nie idziemy. My prowadzimy razem z nami wielu, wielu innych ludzi.
A jutro druga niedziela Wielkiego Postu. Jeżeli macie wasze świece, możecie sobie jutro zapalić. Jeśli ułożyliście je w kształcie krzyża, to może być druga fioletowa jutro zapalona. Jutro się nie spotykamy, jutro nie liczymy tego dnia do drogi Wielkiego Postu. Dobrej drogi i do zobaczenia w poniedziałek.
Buen camino. Z Panem Bogiem.
Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.